Po otwarciu przed tygodniem dla ruchu skrzyżowania Alei Konstytucji 3 Maja z ulicą Okrężną teraz przyjdzie czas na kolejny z modernizowanych etapów. Chodzi o odcinek w sąsiedztwie skrzyżowania 55. Pułku Piechoty z Alejami Konstytucji 3 Maja i samo skrzyżowanie. Remont na tym fragmencie rozpoczął się 2 miesiące temu, objął dużą część krzyżówki. Teraz prace wchodzą w ostatnią fazę. Drogowcy utwardzają właśnie powierzchnię, która stanowi podłoże pod asfaltem.
Przygotowania do masy i praktycznie do końca listopada powinno też być ten cały odcinek łącznie ze skrzyżowaniem wykonany i oddany do ruchu. Wtedy przyjmiemy jakby tą nitkę po stronie 55. Pułku.
Jeśli skrzyżowanie uda się uruchomić do końca miesiąca zgodnie z planem, roboty na okres zimowy przeniosą się na drugą z nitek alei. Będzie to oznaczało całkowite zamknięcie zjazdu z Krajowej Piątki w ulicę 55. Pułku Piechoty. Wjazd na osiedle możliwy będzie jedynie od strony ulicy Grunwaldzkiej bądź przez 17 stycznia i Prusa czy Jackowskiego. W tym samym czasie drogowcy planują również modernizację drugiej części skrzyżowania przy wylocie na Wrocław. To oznaczać będzie zamknięcie zjazdu z Alei Konstytucji w osiedle Zamenhofa na wysokości Kauflanda. Do końca listopada zgodnie z planem ma być gotowe także drugie ważne skrzyżowanie Alei Konstytucji 3 Maja z ulicą Niepodległości. Michał Wiśniewski, Panoramamedia.pl.